Cześć, witaj na moim kanale poświęconym językowi arabskiemu, a szczególnie w serii pięćset sekund o, w której opowiadamy o krajach świata arabskiego. Dziś poruszymy tematykę kraju, jedynego kraju, który rozpoczyna się na literę O, znanego zapewne z gry Państwa i Miasta. Chociaż jak weźmiemy jego pełną nazwę, to to O zamienia się już w S, czyli Sultanat Oman, Oman. Wbrew temu, że o Omanie w kontekście świata arabskiego nie mówi się zbyt dużo, kraj ten ma bardzo długą i bogatą historię. Dlatego, że już dwa tysiące lat przed naszą erą produkowano tu kadzidło i kraj ten e, leżał na szlakach, na bardzo ważnych szlakach handlowych, przez co właśnie był bardzo ważnym miejscem w tamtych czasach. Ważną rolę w historii tego kraju odegrali Portugalczycy, którzy przyjechali tutaj w tysiąc pięćset siódmym roku, ale ponad sto lat później wyparła ich dynastia Jarubidów. Na początku osiemnastego wieku teren Omanu obejmował również sułtanat Zanzibaru, zaś pod koniec dziewiętnastego wieku państwo to, nazywając się wtedy sułtanatem Maskatu i Omanu, zostało objęte brytyjskim protektoratem. Prowadzili wtedy oni liczne walki z imamatem Omanu, czyli terenami zamieszkałymi przez plemiona wewnętrzne, rządzonymi przez konserwatywnych imamów, a finalnie łącząc się w ten Oman, który znamy teraz. I jak widać na załączonym obrazku, flaga Libii nie jest jedyną jednokolorową flagą. Aktualnie tereny Omanu zamieszkuje około cztery i pół miliona osób, z czego jednak bardzo duży procent, około czterdzieści procent, to ekspaci, imigranci zarobko-, zarobkowi z krajów, z biedniejszych krajów Azji Południowo-Wschodniej. Szczególnie widać to na ulicach przy wykonywaniu na przykład prac manualnych, których Omańczycy raczej się nie podejmują. Geograficznie Oman graniczy z trzema krajami: Jemenem, Arabią Saudyjską i Emiratami Arabskimi. I najdłuższa linia graniczna to ta linia z Arabią Saudyjską, która zajmuje sześćset pięćdziesiąt osiem kilometrów. Chociaż jeszcze kilkadziesiąt lat temu była ona w ogóle niezdefiniowana, a pierwsze przejście graniczne w Ramlet Helia zostało otwarte w dwa tysiące szóstym roku. Dzięki temu i dzięki nowo otwartej drodze prowadzącej przez Al-Batha, Harad, możemy dojechać do stolicy Arabii Saudyjskiej w zaledwie piętnaście godzin. Jeżeli nie chcemy lecieć samolotem, no to niestety innego wyjścia nie ma, dlatego że pociągiem tutaj nie pojedziemy. W Omanie nie ma żadnej czynnej linii kolejowej. Jadąc sześć godzin mniej i pięćset kilometrów krócej przez wielką, piaszczystą pustynię Ar-Rubu al-Khali, czyli dosłownie pusta ćwiartka, trafimy do tropikalnego lasu. Miasto Salalah charakteryzuje się znacznie bujniejszą roślinnością, szczególnie podczas monsunu nazywanego Kharif, od czerwca do wczesnego września, kiedy to padają deszcze i tereny pokryte są mgłą.
Odznaczają się na tle pustynnego i surowego górskiego krajobrazu. Oman w jednym miejscu jest rozdzielony przez Zjednoczone Emiraty Arabskie. Mówimy tutaj o Muhafazie Musandam nad cieśniną Ormuz. Muhafaza to prowincja, chociaż różnie, zależnie od kraju jest to tłumaczone jako prowincja lub gubernatorstwo, takie nasze województwo. Najciekawszym jednak miejscem jest terytorium Madha, które jest eksklawą prowincji Musandam, ale jest zarówno otoczony Emiratami Arabskimi, jak i posiada w sobie terytorium Emiratów. Jak to się stało? Na przełomie lat trzydziestych i czterdziestych zorganizowano referendum wśród czterech rywalizujących ze sobą klanów władających pustynią, mające na celu zdeterminowanie, do jakich terenów chcą te klany dołączyć. Większość z nich opowiedziała się za Szardżą, Fujairą czy Ras el Khaima, czyli Emiraty Arabskie. Ale mieszkańcy Madha, nazwijmy ich Madhajczycy, stanęli po stronie Omanu, będąc przekonanymi o bogactwie i silnej władzy tego kraju. Z tym zaś nie zgodzili się mieszkańcy terytorium Nahwa, będącego częścią Madha, którzy wybrali terytorium Emiratów. No i dlatego mamy takie państwo w państwie. Językowo warto zwrócić uwagę na nazwę kraju w języku arabskim, Oman, i porównać to do stolicy Jordanii, Amman. Jak widzimy, te dwa słowa, nie używając tych takich dodatkowych znaczków, czyli tak zwanej wokalizacji, a wyglądają tak samo. Więc dla kogoś, kto uczy się języka arabskiego, potrzebujemy tutaj tych krótkich samogłosek, tych małych znaków, żeby zdeterminować, czy czytamy ten wyraz przez U, czy przez A. A nazwa stolicy Omanu po arabsku Maskat na przykład występuje w sformułowaniu Maskat Ras, czyli dosłownie miejsce upadku głowy, ale w znaczeniu miejsca narodzin. Oman jest jednym z dwóch sułtanatów na świecie, obok Brunei. Przez aż pięćdziesiąt lat krajem tym rządził sułtan Kabus, Kabus ibn Said, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku obalił rządy swojego ojca e, za po-, z pomocą brytyjskich żołnierzy e, i rządził właśnie przez pięćdziesiąt lat. Zmarł dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku e, w wieku siedemdziesięciu dziewięciu lat. Jest uznawany za wielkiego reformatora kraju, za twórcę jego potęgi. Jego wizerunek można dostrzec wszędzie, na obrazach, na ścianach, na samochodach, e, nawet na banknotach. Jest również patronem e, pierwszego uniwersytetu w, założonego w Omanie, Jamiat Sultan Qabus, który został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. No i teraz porównajmy tą datę do pierwszego uniwersytetu w Polsce, e, Uniwersytetu Jagiellońskiego. Po jego śmierci trzeba było zmierzyć się z bardzo dużym problemem, czyli kto będzie następcą sułtana Kabusa, dlatego że on sam oficjalnie nigdy nie mianował, e, publicznie swojego następcy, no i on też nie miał dzieci.
Um, finalnie sułtanem, kolejnym sułtanem został Haytham bin Tariq, który jest kuzynem sułta-, sułtana Kabusa i dotychczasowym ministrem dziedzictwa i kultury. A stało się to w następstwie otwarcia listu, w którym Kabus wyznaczył swojego następcę.
منا في ضمان استقرار البلاد، نشير بأن يتولى الحكم السيد هيثم بن طارق.
Językowo warto tutaj zwrócić uwagę na dwa bardzo podobnie brzmiące słowa, czyli Kabus i Kabus. Kabus, wymawiane przez głoskę kaf, to imię sułtana, natomiast Kabus przez nasze polskie K to koszmar, więc bardzo łatwo można się pomylić. Ta czapka, którą mam teraz tutaj założoną, nazywa się kumma. Jest to tradycyjne omańskie nakrycie głowy. Jeżeli kiedykolwiek zobaczycie osobę, która, um, która ma założoną taką, taką czapkę, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to Omańczyk. Oczywiście występują one w różnych kolorach i w różnych e, wzorach. Natomiast głównym symbolem, e, takim najważniejszym symbolem Omanu jest khendżar, czyli jest to taki zakrzywiony sztylet w kształcie litery J lub w kształcie haka. Wytwarzany ze złota lub srebra dla elit, a dla zwykłych mieszkańców wytwarzany z miedzi lub mosiądzu. Aktualnie traktowany jest jako element dekoracyjny do ubioru. Można porównać go do swego rodzaju krawatu. Podczas oficjalnych uroczystości mężczyźni przywiązują go pasem do swoich ubrań, dodając sobie nieco elegancji. Oman to bardzo bezpieczny kraj, coraz bardziej otwierający się na turystów, o praktycznie zerowym współczynniku zagrożenia terrorystycznego. Takie miejsca jak na przykład Fort Bahla czy archeologiczny kompleks Batwel Khutm Ain, nekropolie datowane na trzecie tysiąclecie przed naszą erą, wpisane na światową listę dziedzictwa UNESCO, to miejsca warte zwiedzenia, szczególnie przy aromacie omańskiej kawy i kadzidła labban pochodzącego z terenu Salalah. Ja żegnam Was w akompaniamencie omańskiej muzyki i zapraszam do kolejnego filmu, w którym powiemy o bardzo popularnym, a szczególnie wśród Polaków udających się do wak- na wakacje kraju, jednak którego granice nie kończą się na wyspie Dżerba.